Technologie kosmiczne tak naprawdę nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale używamy codziennie, tak? Czy to jadąc samochodem, lecąc samolotem, czy jadąc pociągiem, czy tak jak nawet wspomniałem o tym precyzyjnym rolnictwie, kiedy jest to duże ułatwienie dla farmerów czy sadowników w produkcji rolnej, sadowniczej i tym podobne. Ponadto w zarządzaniu kryzysowym, to co też już mówiłem, więc ten transfer tych technologii kosmicznych też do innych dziedzin gospodarki, no to już się wszystko dzieje, także myślę, że to jest spora perspektywa dla naszych firm, nie tylko kosmicznych, tak? Firm z różnych branż, które będą korzystały z tych usług, z tych produktów, ale również no, te nowe produkty będą dzięki tym nowym danym, które będziemy wkrótce otrzymywać z tych dwóch flagowych programów, o których wspomniałem, będą się rozwijać i będą służyły nam, obywatelom, społeczeństwu. W dużej mierze administracja na poziomie regionalnym, lokalnym też powinna zrozumieć, że te technologie są potrzebne, tak? Czy to w dziedzinie katastru, tak, czy to w dziedzinie geodezji, kartografii i tym podobne. Także tutaj też jest wiele, wiele do zrobienia. Myślę, że potrzebne jest takie zrozumienie, tak? Nie tylko podnoszenie świadomości społeczeństwa, ale też również naszej administracji, że dzięki tym technologiom rzeczywiście możemy łatwiej pewne dane przetworzyć, przedstawić, przeanalizować, no i z tego po prostu korzystać. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że powstaje Polska Agencja Kosmiczna, no, której zadaniem będzie również wpływanie na ten system legislacyjny, który spowoduje, że również nasza polska administracja no, będzie korzystała z tych technologii kosmicznych czy satelitarnych. To nie jest tylko problem w Polsce, problem też jest w Europie. Natomiast no, my w związku z tym, że no, przez wiele lat ten sektor był troszeczkę zaniedbany, tak teraz rzeczywiście nasz rząd zdecydował, że weszliśmy do Europejskiej Agencji Kosmicznej, powstaje Polska Agencja Kosmiczna i rzeczywiście inwestujemy w najnowocześniejsze technologie na świecie. Myślę, że ten proces przyspieszy, nawet nie będziemy zdawali sobie sprawy, jak szybko.